Hej, hej, witajcie, witajcie. Będziemy oglądać bitewkę na 50 TP. A bitwa mamy od kolegi Balima. No i ptaszki ćwierkają, że wpada nam tutaj trzecia moła. Także ciekawa bitwa, jedna z tych, gdzie prezentujemy naszych bohaterów, którzy zdobywają, że tak powiem, końcowe osiągnięcie na danym pojeździe. Zobaczymy, co nam tutaj Balim nawiwijał. A już widzę, że Rico go wspiera. No to wszystko jasne. No zobaczmy sobie, jak ten rozjazd wygląda. Arcioszki na pozycję, medy troszkę, dwa medy w prawo pojechały. Widzę, że grill jadzią na snajpie. Wjeżdżamy w miasto z ciężkimi. A Rico na Japońcu grzeje. Zobaczymy, co Rico zrobił, co? Na typku 4H Rico zasuwa. A. Łup. Pingnął niestety. Trochę niedocelowane. Oczywiście 50 TP, dziewiątka drzewkowa. Rzut na dychy. A, widzę, że Rico go obstawia, ding od Tortoise'a. A my dingnęliśmy, na nas dingnęli, także w miarę wyrównanie. Widzę, że ostro podjeżdżamy. Rico jedzie za nami. No to pechowo, pechowo spadło na tym tyłku 277, powiem szczerze. Rico tutaj dzielnie przyjął, ale oddał też. No i kończymy go pięknie. Tam chyba w gąski poszło. Dlatego to się dingnęło. Rico tu obstawia kolegę. Zobaczcie, jaka współpraca. Kurde, dostaliśmy. Będzie łup? Właśnie czekam na łup. <laughs> Zobaczymy zaraz. Rico śmiało jedzie. Kończy. Ua. Piękny strzał. Widzę, że tutaj Tortoise się chłopakom pcha trochę.
Pięknie. Tortoise będzie kończył. Tak jest. Z Rickiem do pary. Uch. Tutaj chłopaki poukrywani przy kapie widzę. Oj, trochę nieprzycelowany strzał. 1900 zrobione, 1000 zeświecenia, 700, prawie 800 dignęliśmy. O, ta bitwa dobiega końca. Ta bitwa dobiega końca. Ale jeszcze troszkę można zrobić. 2400 zrobione, 1400 zeświecenia. Tortoise skończony, świecenie dla nas. Fajne. Bierzemy artę. Oj, ten strzał gdzieś poszedł nie wiadomo gdzie. Rico jeszcze żyje. Dobra, skończony. 3000 mamy. 3000 mamy. To wszyscy szukają gościa ostatniego. Arta spadła. Jest. Jezu, gdzie ten strzał poszedł. Nie wiem, te działo takie niecelne czy co. Podejrzewam, że Balin się teraz wścieka. <laughs> Dobra, koniec. 3000 zrobione, 2 zeświecenia. Sumaryczne lekko ponad 5000. Zobaczmy sobie podsumowanie. Jak widzicie, mamy lekko ponad 5000 kombinowanego damage'u, 3 kile. Jak widzicie, trzecia mała wjechała. No co, fajny wynik. Na Tyszkiewiczu mieć 3 małe to fajnie oczywiście. Drużynowy wynik, jesteśmy w topce. Expem. Jak tam Rico 1600, ale prawdopodobnie tutaj było bardziej wspieranie Balima. Koledzy się zawsze wspierają. Jak widzicie, na minusie 5000, no prawie 6. Jeśli chodzi o szczegółowe rozliczenie. No co, bardzo fajna bitwa. Trzecia moa. Takie bitwy, może ktoś powie, że tylko 3000. No może i tylko 3000, ale trzecia mała. Jak macie trzecie małe, lubicie nawet 2000, to też się pojawi na kanale.